Palili rampę pierwsze.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Saju wyrzuci.
No to już dajemy.
Smutny powrót do szkoły. Umil rok szkolny z casedrop.eu. Zgarnij wymarzone skiny. Najkorzystniejszy drop na rynku. Ulepszaj skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w giveawayach. Odbieraj darmowy dzienny bonus. Wypłacaj skiny natychmiastowo. Użyj kodu z opisu i odbierz darmową skrzynkę.
DCT, AWP.
Jeden środek będzie jeszcze dobiegał chyba.
AWP w dżungli.
Lufa!
Ja no co za chuj.
Super.
Rampa, rampa, rampa wchodzi.
9 kul.
Aj! 87 w 7 dostał? A nie, to nie ten. 6 w 1 dostał, dostał głowę w ogóle. Za 6.
4 miesiące tej własnej współpracy. Pozdrawiam najlepszego streamera
Czołga się jeden, czołga się jeden. Jeden leży na ziemi jakby.
Wszyscy do bezpiecznej strefy.
Powalony jeden.
On się w gazie jeden dusi.
Leci ogłuszający! Podkładam ładunki.
O kurde!
Dobra.
Będzie dobrze, zajmę się tobą.
Jaka ceka poszła. Rzuciłem im ogłuszający i że nikt nie mógł biec i rzuciłem im cekę wszystkim i wszyscy padli, ty. Masz go na górze, czy nie?
No nie! <laughs> Powalił mnie starczy, tam mi gonga dał.
Twoja drużyna poległa. Teraz wszystko zależy
To nie wytrzymam, no.
No nie. No kurwa! Nie da się nic zrobić.
Co chłop porobił, to jak
No ale w takiej sytuacji się nie da w ogóle, co ja mam z nim zrobić?
No jest ciężko, jak siedzi w takim korytarzu, no to jest ciężko.
Widzicie, rok?
Pago, wychodź, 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 wychodź. Flashuj respa, Piotrek. Ja będę patrzył za bufą.
Dżungla, dżungla jeden.
I gala.
Do prawej. Jest pizdy jest ten serwer! Nic tu nie wchodzi, kurwa!
Kurde. Zgubiłem się.
Jak to zrobił, to kontrakt z Alibabą, nie? Na $1 miliard. Bez
<laughs> Co to było?
Alibaba!
No było blisko, ty. <laughs> Jeszcze jak mi nie trafił, ty. No gala biega cały czas.
Mają
Drugi na gala dobiega chyba. Nie wiem.
Jest gala. O kurwa.
Hit.
Bomba dobrze?
Bomba, tak?
Nie, bo ma na poblyc. Ja zostaję na długiej.
Znakomicie.
Dwóch na mnie się skupiło.
No. Kurwa!
No
Ja pierdzielę, no ostatni miał 0 HP już, no.
Bazy na odprawę.
No nie.
Ale miałem już miałem to, no. Ostatni miał stary 0 HP. Dwóch zabiłem, Kewa zbiłem trzeciemu, mnie zabił, no.
Wracasz do bazy.
O Boże.
Jak to się stało, powiedz mi?
Ty masz większy ten, ty masz większą wizję niż ja, jak nie jestem.
Palam.
Ja leciałam po ciebie, bo myślałam...
Chuj, dobra, kogo widzowie wybieramy? Z kim biegniemy całą gierkę? Z kim całą grę będziemy biegać? Z Wegim? Dobra, no to z Wegim. Postoimy sobie z Wegim. No kurwa mać!
O, szybko.
Co?
Fajnie, fajnie było.
A, mogę użyć albo kilofa, albo czegoś innego. Nie da rady. Mógłby spróbować złamać szkło, szybę tym kilofem. Ale nie wydaje się, że to jest dobry pomysł. Kurwa, lecimy. Ej, no nie!
No.
Edward uciekł, no.
Jaki to, jaki Edward kuchnia?
A nie, Przepraszam.
Wchodzę na... A.
Ja trzymam to okno.
Plantuję palące. Zróbcie mi ticket.
CT może być, no.
Ticket mi... Kurde, no nikogo tu nie ma.
Ja trzymam dziurę, no nie mogę.
Panie Pawle.
No co jest?
Ja coś sprawdzałem. No kurwa, okno po prawej.
BS-em jest. No i gala jest.
Chodźmy po to.
Spokojnie, spokojnie. Miodu damy.
Paki nie mamy, wiesz? On już rotuje. Dżungla jest, poczekaj. Mam go.
Spokojnie.
Co jest, no?
Pierdolę, słyszałem te strzały.
Ja pierdolę.
Niemożliwe.
Jak on nie padł?
A gdzie był?
No w dżungli.
Dżungli.
Co ja robię?
Nie no.
Elektryk. I base. Elektryk.
Ja do rampy idę. Czekajcie.
Wal!
Rampę trzyma. Jeden rampa jest.
Jeden palące.
I standard.
No ninja, standard leży.
Brawo.
Nice, Saju.
Dobrze. No nie strzelałeś do niego,
Te, ja myślę...
Kurde, jak ja go nie
ty.
Się zastanawiałem, czy to <laughs> kurwa główka, czy nie.
zabiłem?
Patrz się ty.
<laughs> Ja jestem ślepy, ja kacu dzisiaj.
Za paczkami jest. Dawaj Mateusz, wychodzimy na niego. 3, 4.
3, 4.
Aha.
Ale poszli?
3, 4, wyjebkę.
Pod oknem. Przynajmniej synchronicznie, tak?
Pod oknem był?
Razem.
Pod oknem i za paczkami. A WP rampa pod iglu.
Zachodzę tego gnoja.
Nie widziałem.
Strolujemy Chińczyków.
Czy zielone czyste, tak?
Idę pod B.
Smoke na galerii w ogóle jest.
Dwóch rampa przynajmniej. Wchodzą na rampę.
Ja na palących.
Ha, ha, ha.
Zbejtuję. Nie ma
Nie
Jeszcze jeden.
rampa.
ma ich.
Jeszcze jeden na respie. Tak jakby chciał cofać.
Ja zakrócam B sobie.
Ja skracam tą rampę.
Spoko, spoko, to idź na B. Oni mogą pewnie do ciebie przyjść.
来自波兰 的问候。
Jest, grajmy na jeden.
Lajsi kula
Jeden.
Na rampie nic nie ma.
ho.
Idę na B, oni mogą zraszować. Dobrze, Pevor.
Leży jeden.
Pod łącznikiem.
Podłącznik, ta. Dwóch! Jeszcze jeden.
Nie, on jest cheater. Łącznik.
Dostał za wupa łączniku. Dwóch łącznik.
No on ile skoku daje.
Co?
Jeszcze jeden, jeszcze.
Leży.
Palili rampę pierwsze. Wydajecie smoki?
Macie na flesze? Ja nie wiem, co się dzieje.
No to już dajemy. Chodźcie, no już dałem smoka.
Ja dałem też.
No ja daliśmy już.
Fleszuję respa.
Witam, witam, Malosz. Dobra.
Uważaj, Pevor, uważaj na jeszcze.
Wjechał już?
Śmierdzi bomba
Nie
Leży jeden.
nas.
widzę pałaców.
Delpan jeden. W łączniku jeden, do prawej.
Dużo, dużo, tak.
Leży pod oknem.
Dobrze, dobrze.
Łącznik gala. Kur.
Nie będzie.
Fajny lag.
Dawaj. I łok gramy, łok, łok, łok.
Do kona idę.
Ja B wam trzymam.
Nie, kurwa! Do meka dojechał.
Ogniowe. Gala leży.
Nie wiedziałem, to się święci, nie?
CT uciekł.